Cześć, witajcie na kanale Marketing Expert, ja mam na imię Kamil i w tym filmie powiem Wam, czego nie robić w dropshippingu. Zanim jednak przejdę do konkretów, zapraszam do subskrypcji tego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, tak aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmami i zapraszam do oglądania. Więc będzie tutaj bardzo dużo wiedzy, dlatego jeżeli jesteś osobą, która przyszła zobaczyć sobie jakieś wyniki w dropshippingu, które generuję, to zapraszam na Instagrama, bo tam wrzucam tego o wiele, wiele więcej niż tutaj na YouTubie. Natomiast my przejdziemy tutaj do bardzo ważnej wiedzy i rozbiję tutaj pewien element wiedzy, którą pewnie posiadasz, posiadacie i nawet nie wiecie, że to zabiera wam kasę zamiast dawać wam więcej pieniędzy. Więc przede wszystkim, jeżeli chodzi o dropshipping i zwycięski taki proces w dropshippingu, to wygląda to tak, że im jest prościej, tym lepiej, im prościej, tym zarobicie więcej, a im bardziej będzie to wszystko skomplikowane i im trudniej dana osoba będzie mogła szybko przejść do jakiegoś checkoutu i zakupić ten produkt, no to po prostu go nie zakupi. No i tutaj taki zwycięski proces dropshippingu zaczyna się oczywiście od reklamy, czyli ta reklama może być w social mediach, może być, no oczywiście zazwyczaj jest w social mediach, natomiast może być to na Facebooku, czy w Instagramie, czy TikToku, czy nie wiem, Google, czy gdziekolwiek indziej. Później dana osoba przychodzi na stronę produktową, wiadomo, dodaje do koszyka, jeżeli produkt się podoba, finalizuje zakup, no i mamy ten zakup. Finalizacja zakupu to oczywiście jest ten checkout, tam podaje swoje informacje o płatności, czy informacje tego, gdzie mieszka, także to tutaj nazwałem finalizacją zakupu. Natomiast co zazwyczaj bardzo dużo osób robi i co zazwyczaj obserwuję, kiedy ktoś gdzieś tam pytał o jakąś konsultację, wchodzę na dany sklep internetowy, patrzę, a tam dzieje się naprawdę bardzo dużo tego wszystkiego. I, i teraz musicie wiedzieć, że w dropshippingu jest coś takiego jak taki impuls zakupowy, emocja. Jeżeli robicie reklamę na Facebooku, to dana osoba ogląda tą reklamę i jest podekscytowana, ona chce przejść na ten, na ten sklep wasz internetowy i zakupić ten produkt. Natomiast jeżeli wyskakuje jej e-mail pop-up, później przechodzi dopiero na stronę produktową, mamy tutaj kolejne opcje, kup ten produkt, a drugi otrzymasz dziesięć taniej, później ona dodaje do koszyka, a tu nagle czy chciałbyś dodatkowo kupić ten produkt i dopiero później przechodzi do checkoutu i zakupu, no to na każdym z tych etapów ona traci po prostu chęci, więc jeżeli nie, spro-, nie spowodujecie tego, żeby ona szybko mogła zakupić ten dany produkt, no to bardzo szybko ona może się właśnie z tego wycofać. No i zobaczmy, jak to wygląda na przykładzie dwóch sklepów. Tak więc wziąłem na szybko, wszedłem sobie gdzieś tam na Facebooka i znalazłem dwa sklepy. I teraz to są dwa sklepy. Jeden jest taki, który ma bardzo simple, bardzo prosty proces cały zakupowy i wydaje mi się, że tutaj bardzo dobrze oni mogą sobie radzić. Natomiast zaraz przejdziemy sobie do drugiego sklepu, który raczej taki prosty nie jest. Więc przede wszystkim była reklama na Facebooku i ona mnie wysłała do tej strony głównej, tak jakby, chociaż nie, to chyba nie była strona główna, jakiś inny tam, no w każdym razie mamy tutaj stronę produktową i bardzo prosto, co mamy tutaj do wyboru? Kolory mamy do wyboru, oczywiście jest jakiś tam element ofertowy, czyli dana osoba, czyli dany sklep, ten sklep internetowy może Wam rozbić na raty ten produkt, natomiast jest bardzo wszystko takie dosyć proste, więc możemy sobie dodać jeszcze tylko Tutaj jeżeli chcemy za osiemdziesiąt pięć euro jakiś tam, no, czy, że będzie to stało na tym, natomiast jest to bardzo proste, możemy to zrobić albo nie, dodajemy sobie do koszyka, od razu przechodzimy do, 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 do koszyka, na, nas przenosi, no i tutaj widzimy tylko informację, że możemy sobie to rozbić na raty, jeżeli będziemy chcieli, ale to się robi na etapie płatności. Bardzo prosto, w tym momencie wpisuję swoje dane, no i nie trzeba nic więcej nam tutaj, i to wszystko też się dzieje, widzę na jednym, tutaj od razu się shipping wybiera, no i tu później przechodzimy sobie do payment, możemy rozbić to na raty albo kupić po prostu sobie ten przedmiot. Natomiast mamy drugi sklep internetowy i teraz ja sobie skopiuję i tutaj wejdę Wam w okno prywatne ze względu na to, że wyskoczy Wam mam, nam jeszcze jeden pop-up. Tak więc przede wszystkim jeżeli chodzi o ten produkt, to nas przenosi tutaj na stronę produktową, to chyba była ta strona produktowa i co tutaj widzimy? Więc przede wszystkim widzimy mega dużo różnych elementów. Zaraz wyskoczy nam oczywiście pop-up, który zaproponuje nam dziesięć procent zniżki i teraz tak, mamy tutaj, nie wiem, kup dwa, to dostaniesz, to akurat jest bardzo proste, wszyscy tutaj widzą co i jak. Jest to też element oferty, spoko, na przykład te dwa elementy, czyli tutaj również rozbicie na cztery raty po pięćdziesiąt jeden dolarów jest spoko, tutaj tak samo jeżeli zakupi się, no to jakiś tam procent, ale mamy kolejną rzecz, no tutaj kolejne elementy, nawet nie wiadomo co to jest. Możemy sobie to dodać do koszyka, zaraz tam tutaj mamy jakieś ceny, coś, więc jest tutaj już skomplikowane, mamy kolejne piętnaście procent, nagle ja chcę czytać, wyskakuje nam piętnaście procent jakiejś zniżki, tutaj mamy piętnaście, tutaj dwadzieścia, tutaj w ogóle jakieś inne i tak koniec końców nie wiadomo co i jak. Przechodzimy sobie do dodania do koszyka i nagle znowu widzimy, że możemy dodać kolejną jakąś rzecz i dwadzieścia procent mieć czegoś. Ja szczerze powiedziawszy nawet tego nie rozumiem. Czy chodzi o to, że dodam jakby jeszcze raz drugi ten produkt i dostaję dwadzieścia procent zniżki? Nie, to jest jakiś inny w ogóle produkt, więc kolejny, kolejny taki element, który jest tutaj niepotrzebny. Mamy znowu jakieś tutaj, że rezerwacja, coś tam, coś tam, więc jest tutaj bardzo dużo takich elementów niepotrzebnych i dana osoba, tak jak ja, zaczyna się zastanawiać, co tu jest i jaka będzie najlepsza opcja zakupienia tego. I teraz, jeżeli dacie tej, oso- tej osobie mega dużo opcji, to wiadomo, że ona będzie miała taki, to, to się nazywa paradoks wyboru, gdzie dana osoba po prostu będzie się zastanawiała, czy lepiej kupić dwie i zapłacić piętnaście procent off, czy może dodać ten dwadzieścia procent, a może zrobić te dwie opcje i w koniec końców ona się zastanawia bardziej, co jest wartościowe, co tutaj zrobić, a nie zastanawia się nad benefitami tego produktu, co automatycznie gdzieś tam emocjonalnie odpycha już i ona bardziej zaczyna myśleć już tego, co by się im tam opłacało, jaka oferta, to, tamto, no przez co automatycznie traci chęć już gdzieś tam z czasem do zakupienia tego produktu. Dlatego musicie zrobić tak, żeby ten proces był naprawdę bardzo, bardzo prosty, ten proces zakupowy. I oczywiście to był taki bardzo prosty przykład, może niekoniecznie ten sklep jest mega jakiś zły i tak dalej, natomiast y, patrząc bardziej na te sklepy wasze dropshippingowe, te początkujące, no macie dużo tego wszystkiego tam, także to był taki przykład bardzo prosty, na szybko wzięty, ale takich rzeczy no niektóre sklepy po prostu mają mega, mega dużo.
I tutaj prosta jest zasada, czyli bardziej skomplikowany proces równa się mniejsza konwersja, natomiast mniej skomplikowany proces równa się większa konwersja. Dajcie tym osobom, nie wiem, wybór, dwa wybory, czyli to albo to wybiera, nie, że to, to, to i to, tylko albo to, albo to. Ludzie nie lubią myśleć, oni nie lubią wybierać, po prostu wolą, żebyście wy za nich wybrali, więc jeżeli mają bardzo prosty proces, no to kupują u was ten produkt. I teraz przejdziemy sobie do takiego jednego z najczęściej, jakby tutaj nikt tego w sumie tematu nie porusza, ale bardzo często dużo osób do mnie pisze, że e-mail ten pop-upowy, dzięki niemu zwiększa się ich konwersja, konwersja na sklepie, więc ja tutaj rozbiję trochę wasze myślenie na temat właśnie tego e-maila marketingowego, czyli tego pop-upu, który wyskoczył nawet przed chwilą nam na sklepie, te piętnaście procent zniżki, co mieliśmy dostać. Więc jakie są pozytywne aspekty? To tutaj mamy w tym przypadku podaj maila, a dostaniesz dziesięć procent zniżki. Więc pozytywne aspekty są takie, że oferuje dziesięć procent zniżki, co może spowodować, że więcej osób kupi produkt, więc automatycznie no tutaj można stwierdzić, że konwersja będzie większa na waszym sklepie, więcej osób będzie kupowało, plus zbieracie e-maile osób, które normalnie by nie dokonały zakupu i gdzieś tam faktycznie, no nie wiem, będziecie mogli atakować ich newsletterami i oferować, nie wiem, czy to lepsze oferty, czy jakieś zniżki, czy cokolwiek innego. Natomiast jakie są negatywne aspekty takiego marketingowego pop-upu? No przede wszystkim to, że jeżeli oferujecie dziesięć procent zniżki osobom, które zakupiłyby ten produkt bez zniżki, to tracicie na tym dziesięć procent od każdego zamówienia. Zazwyczaj jest tak, że jeżeli osoba dana jest zainteresowana zakupem, to czy ona otrzyma te dziesięć procent zniżki, czy nie, no to ona i tak kupi. Tutaj naprawdę niewielka ilość osób, które otrzyma te dziesięć procent, nagle zdecyduje, że jej jest to potrzebne, bo ona dostała dziesięć procent zniżki. Raczej tak się nie dzieje bardzo, jest to na to mała szansa. Kolejną taką rzeczą jest to, że rozprasza to klientów i odciąga od tego, co chcieli zobaczyć czy zrobić. Więc jest to kolejny element, o którym mówiłem wcześniej. Jeżeli ta osoba chce przejść i zobaczyć i poczytać o tym produkcie, zobaczyć, pooglądać, to jeżeli wyskakują jej te wszystkie pop-upy czy, czy cokolwiek innego, no to ona nagle, no dobra, może poda newsletter, ale zapewne wyjdzie, bo nie wiem, będzie szukać tego maila, gdzie on przyszedł, gdzie te dziesięć procent zniżki, czy to, czy tamto. I bardzo często jest tak, że ludzie się nawet wkurzają, że te pop-upy wyskakują, zanim on w ogóle wyjedzie do góry, czy zanim oni go wyłączą, to oni cofają i wychodzą. No bo w dzisiejszym świecie jest tak, że oni przeglądają sobie tego Facebooka szybko, szybko, chcą jak najwięcej treści pochłonąć i no bardzo mocno się rozpraszają, jeżeli wyskakuje im taki e-mail marketing pop-up. I teraz, nie wiem, weźmy sobie taki przykład, że ktoś do mnie tam pisze i mówi, że o pół procenta zwiększyła się konwersja na jego sklepie dzięki właśnie e-mailom marketingowym i pop-upowym, no i o trzydzieści procent powiedzmy zwiększyła się liczba osób, które zapisują się do tego pop-upa, czyli tego naszego e-mail marketingu, że niby po prostu te trzydzieści procent więcej osób tutaj się zapisuje, dzięki temu będziemy mogli do nich później ich atakować. Natomiast czego oni nie widzą, to jest to, że faktycznie może i zwiększa się ta konwersja o te pół procenta, natomiast zmniejsza się wtedy ilość osób, które faktycznie zostają na stronie, o te trzydzieści procent nieraz, czyli tyle osób, ile zapisuje, często oni są rozproszeni i nie wchodzą dalej, nie czytają i nie kupują koniec końców tego produktu, czyli zamieniają się w osoby, które nie są zainteresowane. To pokazują różnego rodzaju badania czy statystyki, które można sobie prześledzić gdzieś tam w internecie. No i teraz bardzo prosto możemy to zaobserwować na liczbach. Jeżeli koszt produktu to jest pięćdziesiąt złotych, no i mamy sklep bez e-maili tych pop-upowych, czyli ten pop-up nie wyskakuje, więc wchodzi nam tysiąc osób, mamy dwa procent konwersji, powiedzmy, że jest to taka mniej więcej statystycznie tyle na sklepach powinno być, jest to dwa procent konwersji, tak statystycznie, czyli robi nam się tutaj dwadzieścia zakupów, zysk mamy tysiąc złotych, czyli dwadzieścia razy pięćdziesiąt. No i mamy drugi przykład, mamy sklep z e-mailami pop-upowymi. Tutaj visitorsów, czyli naszych użytkowników, którzy weszli, tych potencjalnych klientów jest siedemset osób. Dlaczego jest siedemset? No bo tutaj właśnie o te trzydzieści procent powiedzmy plus minus spada ta liczba, bo ci ludzie po prostu wychodzą, nie zostają na tej stronie dalej, bo ich to nie interesuje, wkurza ich to, że te pop-upy wyskakują. Tego jest wszędzie, na wszystkich stronach, dlatego to ich naprawdę bardzo takie osoby denerwuje, więc mamy powiedzmy faktycznie zwróci-, zwiększyła się ta konwersja o pół procent, mamy dwa i pół procent, co siedemset, jak mamy siedemset osób, to dwa i pół procent to mamy osiemnaście plus minus zakupów, tam chyba wychodzi to siedemnaście i pół, ale weźmy te osiemnaście zakupów, co daje nam zysk osiemset dziesięć. No dobra, zysk daje nam to dziewięćset złotych, tak, bo osiemnaście razy pięćdziesiąt daje dziewięćset złotych, natomiast musimy sobie odjąć, że jeszcze od każdego produktu te dziesięć procent, czyli tam pięć złotych na przykład. No i mamy te osiemset dziesięć, więc no tutaj możecie powiedzieć, ale to tylko sto dziewięćdziesiąt złotych zmniejszyła się nam konwersja, a mamy jakieś tam osoby na newsletterze. No tak, ale w przypadku dziesięciu tysięcy osób już daje nam to prawie dwa tysiące złotych, a w przypadku stu tysięcy osób no to to już jest dwadzieścia tysięcy złotych. Więc nie jest to mało, natomiast te osoby, które zapisują się do newslettera, no to też jest w pewnym sensie bez sensu. W zależności też oczywiście od strategii, ale powiedzmy, że te osoby zapisują się do newslettera, dostają te dziesięć procent, one kupują faktycznie, no ale co dalej? No bo możecie im ta, może, jeżeli macie jeden produkt na sklepie, to i tak to wam się nie przyda. No, jeżeli ten jeden produkt to ta osoba kupi i więcej nie będzie chciała kupić, bo to są takie produkty, że w sumie jeden jej wystarczy, no to to jest bez sensu, no bo już nie wróci do was tak naprawdę na ten sklep, zwłaszcza jeżeli prowadzicie typowy dropshipping i te czasy oczekiwania są dłuższe i ona się na was przejedzie, to raczej tam nie wróci. Natomiast jeżeli budujecie markę, macie więcej produktów, no to ma to jakiś tam większy sens, jeżeli jest to jakiś sklep niszowy. No ale tak jak mówię, cały czas tracicie tutaj zysk na każdym pojedynczym zamówieniu. Więc jeżeli wam się to opłaca, żeby zbierać te e-maile faktycznie gdzieś tam później atakować, bo na przykład macie produkt subskrypcyjny, no to jest to troszkę inna, inna tutaj, bo możecie sobie poświęcić te pięć złotych na długoterminowe, później co miesiąc na przykład y, będą wam te pięćdziesiąt złotych płacili, więc te pięć złotych to jest tak naprawdę nic. Ale to wszystko oczywiście zależy od strategii i tego, jaki macie produkt. Tutaj jeżeli chodzi o taki produkt dropshippingowy, bardzo często jest tak, że właśnie to jest błędne koło tutaj i nagle gdzieś tam po jakimś czasie zobaczycie, że brakuje wam dwadzieścia tysięcy złotych, nagle wam z jakoś znika, czy że nie zarobiliście o te dwadzieścia tysięcy złotych, zarobiliście mniej, bo Na zniżki tyle wydaliście. Więc e, pamiętajcie o tym, że faktycznie jeżeli zaczynacie dropshipping, ten e-mail pop-upowy nie jest najlepszym pomysłem. Ewentualnie sam jakiś tam newsletter, ale to też może rozpraszać Wam klienta, dlatego naprawdę bardzo prosty proces. Oczywiście elementy ofertowe typu e, jakieś tam pojedyncze, typu czy rozbicie płatności na cztery raty, czy więcej rat, czy e, na przykład kup jeden, a zapłaci, kup dwa, a zapłacisz za jeden, czy coś takiego. Oczywiście może się pojawić, ale pamiętajcie, żeby tego nie było dużo, żeby to było naprawdę bardzo prosty schemat. I jeszcze raz na sam koniec prosta zasada, bardziej skomplikowany proces, mniejsza konwersja, mniej skomplikowany proces, większa konwersja. Przeglądnijcie sobie te sklepy dropshippingowe, które na początku zaczynały od dropshippingu, a teraz są markami. Zobaczcie, jak bardzo prosto są one zbudowane, jak klient może wszystko w bardzo prosty sposób zrobić. Nie bez przyczyny w dzisiejszym świecie zatrudnia się ludzi, nawet zwykłych ludzi, którzy będą klikać i wykonywać jakieś zadania na stronach i za to tam im płacą. Chodzi o to, żeby sprawdzić, jak bardzo, czy bardzo prosto właśnie ludzie mogą dokonać zakupu, czy nie, więc są tacy testerzy, którzy to sprawdzają i każdy też może w sumie nimi zostać. Są takie strony, gdzie można to zrobić. W każdym bądź razie właśnie się wynajmuje takie osoby, żeby sprawdzały, je, czy bardzo, e, czy skomplikowany jest ten proces, czy nie jest skomplikowany, dlatego pamiętajcie o tej bardzo prostej zasadzie. A jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Dzięki wielkie za to, że oglądacie te filmy. Zostawcie jakiegoś lajka, subskrypcję, dzwoneczek i słyszymy się następnym razem.